Życzenia świąteczne z okazji Wielkanocy to jest święto Zmartwychwstania, czyli wszystko się zaczyna od nowa. Przede wszystkim pokoju, pokoju, pokoju w Ukrainie, spokoju w domu, wśród bliskich, zdrowia, szczęścia, sukcesów. Jeśli zabraknie sukcesu, czy zabraknie zdrowia, czy zabraknie innych rzeczy, które satysfakcjonują człowieka w danym momencie, żebyście wtedy, życzę wam, nie stracili ducha, ponieważ się okazuje, że brak sukcesu zmienia się w sukces, czy odkrywa się nowe rzeczywistości, nową radość, nowe bogactwo. Niech wam o tym przypomina, o wszystkim, co się wiąże z Wielkanocą, z tym nowym życiem, okładka Tygodnika Powszechnego z wizerunkiem Chrystusa, który spogląda na nas z wielką miłością i czułością. Jest blisko nas zawsze, czy o tym wiemy, czy nie wiemy. On jest. Wszystkiego najlepszego.